No i witam bardzo serdecznie w drugiej rundzie. Jak widać, już większość graczy się wykruszyła po pierwszym meczu, ponieważ nie potrafią grać dla zabawy, tylko po prostu przegrywając poddają się od razu, ale wiadomo, że poddając się dają łatwiejszą wygranę innym graczom. Dlatego przedstawiam wam graczy, którzy pozostali i którzy walczą jeszcze o te podium. Top 5 najlepszego gracza Guild Polska CD. Przed państwem Goodboy, który miał wcześniej pierwsze miejsce. Maciek, który też jest taką jedną wielką niewiadomą, może komuś pozamiatać troszeczkę. Piątka, Matełku, Matełku ładnie ciśnie właśnie w tym turnieju. Filip 23W też podjął się rękawic, choć już nie ma nic do wygrania, ale próbuje komuś przeszkodzić, więc okej, zaczynamy. Dalej jest nowy esport. Ten gość jeszcze może komuś pozamiatać. Kuraszek, który też podjął rękawice, by walczyć dalej. Trolling, oczywiście wiadomo, o co chodzi. I Prozboj, jednak nie płacze, tylko gra. Uwaga chłopaki, za 3, 2, 1, 0 startujemy! O, przed nami Matełku. Co ten Matełku zrobi? O, widzę, że już tu strolingi właśnie się będą przytulać. Co oni chcą próbować? Ale Matełku ładnie coś tutaj. No, wychodzi mu wszystko ładnie, pięknie. On widzę, te dziewiątki buduje, coś tam próbuje. Pięknie, pięknie, pięknie. Coś tam się buduje, chłopacy. Nie wiemy, ale to widzę, Goodboy mu to wszystko skolapsował. Ale to co to się dzieje? Ja muszę zobaczyć na Goodboya, bo on był w powietrzu. Goodboy mu skolapsował, a ten dalej budował. No to jest naprawdę. Patrzmy na Goodboya. Goodboy też, nowa. Maciek. Siema, Maciek. Kuraszek. O, tutaj Goodboy. Dwie strzały w głowie, królik challenge, tu chłopaki tańczą i się bawią. Właśnie o to w tym wszystkim chodzi. Matełek, trolling, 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 ale trolling, Filip. I uwaga, jako pierwszy znowu Maciek, ponieważ ma najlepszy strój, ale widzę króliczek wielkanocny na samym dole. Goodboy i Filipek na trzecim, Nowa Matełku na drugim i Maciek wszystko wygrywa oczywiście, jeśli chodzi o ubiór, bo jeśli chodzi o grę, troszkę słabo mu idzie. Zobaczmy wszystkich, jak oni polecą. Jestem ciekaw, jak ta druga gra się rozegra. Jak oni polecą. Widzimy, że już piąteczka wybuliła. Piąteczka Matełku już wyleciał. No, ciekawe, jaką ma chłopak taktykę. Piątka, szóstka, dwójka. Wylecieli. Zobaczmy. Czyżby chłopaki próbowali to rozegrać taktycznie? Siódemka, jestem ciekaw siódemki. Filip leci strasznie daleko na zimę. Nie wiem po co. Jedyneczka, czyli Goodboy. Myślę, że znowu jeden będzie próbował. Ósemka.
Prosboy też widzę, że tutaj będzie ładna walka. No i teraz zastanowienie właśnie dla siódemeczki, który jest Filip, po co on tam poleciał, bo nie zdąży znaleźć do strefy i znowu będzie lipka, więc jak na razie chłopaki będą się lutować na spokojnie i zobaczmy każdy co będzie robił. Wiadomo, Turbo jeszcze leci, więc nie będziemy go oglądać. Nowa już tutaj będzie próbował coś właśnie sobie wziąć, jakieś luty, a z tego co widzimy, Nowa właśnie jest na Panamburgu. Tutaj inni gracze nie mają na razie stacji, tylko zastanawia właśnie mnie ten Filip. Po co ty, Filip, lecisz na zimę, jak tak daleko strefa i szybko leci? Zaraz będzie bardzo blisko i zaraz będziesz miał ciężko dojść tam. Ale zobaczmy dalej. Popatrzmy na Maćka. Maciek jak zawsze w domeczku na spokojnie, strefka ugrana, po co on ma się starać, tylko musi szybciej iść na iden. Ale wiadomo, Kurbo już na idenie, jest na idemie, na spokojnie może sobie polutować i to wszystko porobić. Zobaczymy, jak mu to wyjdzie. Popatrzmy na innych graczy, czy się spotykają. Myślę, że na razie nie widzę tego, żeby się spotykali, a ta siódemka. Ta siódemka też czuję, że zginie od strefy, więc już nie ma o co walczyć. Piątka właśnie jest z tego co widzę, że Matełku, ale widzę, że już Kutboy stawia tam jakieś pułapki na idemie. Już, patrzcie! On próbuje, szkoda, że nie rozwalił dachu, żeby właśnie z tego pumpa wybić ich ponad ten, bo tak zabierze tylko 20 HP. Ale jest bezpieczny jak na razie na idenie. Środek strefy. On ma jeszcze szansę, on ma jeszcze szansę. On ma szansę wygrać cały ten turniej, bo gra na spokojnie, na spokojnie widzi, obserwuje pewnie z oka, kto jak leci. Sorry, że nie potrafiłem wam tego nagrać, no ale zobaczymy, jak to będzie wyglądało. No jak na razie, no siódemka, no już się chyba poddał, bo już strefa będzie go gryzła. Z tego co widzę, no kurde, no tam jedzie ostro. Popatrzmy tutaj na chłopaków, czwóreczka, Kuraszek. Kuraszek na spokojnie schodzi z górki, jest daleko, nie ma nikogo blisko siebie. Także bezproblemowo. Maciek bije kontenerki, robi sobie maciki, także spokojnie, ale tu już są blisko siebie chłopaki. Tu już są, trolling jest bardzo bliski dojścia do ósemeczki, czyli Prosboja. Ale Prosbój spróbuje też pewnie taktycznie bardziej to rozegrać z uzikiem w ręku, więc już Prosboja, już też strefa będzie gryzła. Uwaga, trójeczka, biegniemy, Maciek, biegniemy, nie bijemy maców, tylko biegniemy już do strefy. Nie ma po co biec, tak samo czwórka. Kuraszek, nie ma po co biec, tylko biegniemy do strefy. Piątka już widzę się zbliża, siódemka już bez szans, już skreślony. Jak dalej, szósteczki nie oglądaliśmy na Lion Parku. Widzę, że na spokojnie trolling. On chce sobie ugrać, już pewny ma podium. Ósemeczka dobiega do strefy, Prosboy, brawo dla Prosboya, ale trójka i czwórka poza strefą. Trójka i czwórka, czyli Maciek kontra czwóreczka. Widzę, że tu będzie starcie. Czwórka, czyli Kuraszek będzie miał zaraz chwileczkę starcie pewnie z Prosbojem, nie, przepraszam, Kuraszek będzie z Maćkiem miał za chwileczkę starcie, bo poza tym wszystko ok, ale już widzę, że już chyba się widzą chłopaki. Chyba się widzą.
Chyba się widzą. Już widzę, że Kuraszek próbuje coś podjechać, ale trójeczka, Maciek jeszcze, popatrzmy na Maćka. Tak, Maciek już też chyba wie, gdzie jest właśnie. Chyba już wie, gdzie jest Kurasz. Chyba już wie, albo nie chce wiedzieć, gdzie jest. Już strefa się zamyka, chłopaki, chłopaki, strefa. Dalej Goodboy, dalej Goodboy. Jedzie, dwójeczka, nowa esport też jest w strefie. Wszystko taktycznie, ósemeczka, próbuje dalej w strefie. I teraz strefa się zamyka i tu się zaczną czary mary. Tu się zaczną spotkania, popatrzmy, popatrzmy wszystko, jak to się zacznie działać. Siódemka już odpada, siódemka i czwórka tak samo gryzie strefa. Kuraż, kuraż, powoli strefa gryzie, ale nie wiem, czy zdążysz dotrwać. Zobaczmy trójeczkę, jest na plecach, cały czas jest na plecach, tu cały czas nie ma walki. Cały czas chłopaki bez killa, nikt nie ma na razie killa, ale grają taktycznie. Jest czego co widzę, to piąteczka, już widzę środek strefy, Prosboy i Matełku pięknie działają w strefie. Teraz się zaczną walki. Przepraszam, jeśli kogoś nie nagram, ale to jest fascynujące. To co to za chwileczkę się zacznie dziać. Czwórka już widzę, strefa goni, nie nadąży. Jedynka, ósemka, szóstka, dwójka. Widzę bombarding zone poszedł. Bombarding zone poszedł w środek strefy i teraz ciekawe, co zrobią gracze tutaj w środku strefy. Jestem ciekaw, kto to właśnie puścił. Za chwileczkę się dowiemy, bo nie zdążyłem tego obczaić. Widzę, że strefa ochronna, ale strefa ochronna nic nie daje w bombarding zone. Ale tutaj jeszcze chłopaki próbują dojść, ósemka z szóstką. Tu chyba jakaś walka się zacznie. Dwójka. Ajajaj, Goodboy zginął! Goodboy zginął, Prosboy puścił umiejętnie, naprawdę, to jest piękne, Goodboy. Goodboy pięknie to zrobił, gra taktyczna, naprawdę, ten chłopak ma potencjał. Próbujemy na niego patrzeć, naprawdę, te rakiety puścił umiejętnie, ale jeszcze jest walka, jeszcze jest walka, popatrzmy na innych graczy, widzę, że tutaj dwójka z siódemką jest blisko. Ale też 16 HP na styk wbiegł do strefy, patrzmy dalej, to nie nadążam tego, naprawdę, nie nadążam tego komentować, co tu się w tym momencie dzieje. Jak na razie trolling i piąteczka, czyli Matełku są w strefie, czyli to są gracze, którzy potrafią grać turniejowo, ale jeszcze nie skreślajmy innych, bo ten kurbo, który ma jednego killa, naprawdę też jest w strefie, więc ma szansę na walkę. Spróbujemy, naprawdę, to się wszystko wyjaśni, chłopaki, to się wszystko wyjaśni. Trolling, trolling dalej, Nowa przed sobą ma Matełku, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Matełku jest z pompą, widzę, że Nowa podjeżdża go z pompą, teraz będzie walka, teraz będzie walka, Nowa kontra Matełku, widzi już ślady, widzi już tutaj akcję, walka, będzie walka, Matełku, brawo, Nowa Esport, Matełku wyklikany, jest szansa na nowy esport, ale tutaj też walka się dzieje. Filip kontra Trolling, postawił tureta Filip. Czy Trolling wyjdzie w końcu za tego, czy po prostu wywaliła go gra? To już nie wiemy o tym, nie wiemy o tym. Naprawdę strefa jest bardzo mała, czwórka, czwórka, pada, Kuraszek pada od strefy. To już nie ma na co czekać. Dwójka ma jeszcze szansę, szóstka i siódemka. Nie wiem, na co czekają.
Chociaż jeszcze mają szansę, ale jedynka jest w strefie. Jedynka i dwójka nas teraz w tym momencie interesuje, bo są najbliżej strefy. W tym momencie właśnie Goodboy kontra Nowa Esport. Czy to będzie piękna walka? Ja myślę, że tak. Moim zdaniem w tym momencie to będzie jedna z najlepszych walk, które miały miejsce w tym turnieju. Moim zdaniem, bo chłopaki walczą wiele. I Nowa walczy, i Goodboy walczy. Widzę, że Skara, ale Nowa dalej z pompą. Musimy zobaczyć Nowę. Nowa z dwójeczką, ale siódemeczka jeszcze wchodzi do strefy. Patrzcie, proszę państwa, Nowa Esport. Widzę, że już obsrany troszeczkę, ale dajemy, dajemy. Wie, że ma Goodboya przed sobą i wie, że ma plecy. Zostało tylko i wyłącznie trzech graczy. Trzech graczy, siódemeczka, siódemeczka też, ale już widzę, że Filip pada. Filip pada. I zostało dwóch graczy. Dwóch najważniejszych graczy, którzy mają szansę ugrać top 5. PL, Goodboy oraz Nowa Esport. Bardzo piękne mecze, bardzo piękne, ale z tego co widzę, to Nowa jeszcze kampi, czeka do samego końca. Patrzmy na Goodboya, co on myśli. O, zobaczymy, czy zobaczy Nowę, który leci do niego launchpadem. No, chyba delikatnie. Widzę, że dwójka jeszcze się podłącza. Dwójka Nowa i Filip jeszcze z low HP. Filip z low HP. Naprawdę Nowa kontra Goodboy. I tu już się widzą chłopaki. I tu już będzie walka naprawdę do zabicia. Do zabicia, bo naprawdę Filip może im tylko i wyłącznie z takim HP poprzeszkadzać, ale może coś przeszkodzi, bo oni walczą o topowe miejsca. Czy Goodboy wygra to? Bo Goodboy ma szansę, ale niszczy, niszczy Filipa, niszczy Filipa. 1 HP, Filip, ale już ma Nowe na plecach, już ma Nowe. Nowa też nie daje mu spokoju. Popatrzmy teraz chwileczkę na Nowe. Filip już nie odpuścił sobie. Goodboy, Nowa, Goodboy, Nowa. Widzę, że jest! Nowa zabija Filipa, ale zostało dwóch graczy. Goodboy, Nowa. Nowa z dwoma killami. Nowa podjeżdża. Strefa ginie, ale pięknie wjechał pod budowlę. Pięknie to wygląda. Kto ma więcej HP? Kto to przetrwa? Kto pompa wejdzie? Wygrywa Nowa! Nie, sorry! Goodboy! Brawo! Goodboy wygrywa i podliczenie. I wszystko będzie za chwileczkę. Piękny mecz, znowu piękny mecz, znowu strefa zaskoczyła. Goodboy wygrał, Nowa Esport drugi z dwoma killami. Oczywiście chłopaki, myślę, że po jednym punkcie będziemy dawać za kile, które macie i zaraz podliczenie i ogólna weryfikacja całego turnieju. Dzięki, do usłyszenia.